Dzisiejszy film będzie nieco inny. Nie wiem, czy wiecie, kto bywa na streamach. Twitch T V slash CircusLancer. Ten wie, że stety bądź niestety jestem, jestem graczem. Jestem gamerem.
Gracze są najgorsi.
I powiem wam szczerze, od jakiegoś czasu średnio mi się chce oglądać chuj filmy. No muszę się przyznać. Ale to nie znaczy, że się zatrzymujemy. Nie, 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 nigdzie nie stajemy, karawana jedzie dalej. Ale powiedziałem sobie, czemu by nie rozszerzyć swojej działalności? Skoro już i tak siedzę i oglądam filmy, to czemu miałbym nie zagrać nowe gry? Brzmi jak genialny pomysł, czyż nie, milordzie? Ano tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc postanowiłem przekopać się przez internet, jak Indiana Jones się przerzynał z maczetą przez jakąś tam dżunglę czy coś, w poszukiwaniu gówna. Ale nie, nie, nie byle jakiego, bo z grami jest ten problem, że nawet te uważane za słabe wciąż nie są tak słabe, żeby robić o nich cały content. Prawda? Drwa ręba. Nie, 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 nie. Ja chcę czegoś więcej. Poszukujemy gier z najgorszą możliwą fabułą. Naj, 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 najbardziej podłym gameplayem na świecie, grafiką, która wygląda, jakby została wyciągnięta z Mordoru, a polski dubbing jest tylko bonusem. I tak przemierzając archiwa internetu trafiłem na grę Mój Wymarzony Chłopak. Co złego może się wydarzyć, gdy odpalę tą grę? Patrząc na to, że już i tak na streamach gram w słodki flirt, zapraszam, to równie dobrze mogę poszukać sobie chłopa in na innej płaszczyźnie, w innym miejscu, zagrać na kilka frontów. Czemu nie? Więc zapraszam, dzisiaj zamiast opowiadać wam filmy, będziecie razem ze mną doświadczać gier. No już mi się, no już mi się kur... podoba, nie? Czemu zapadła jej stopa pod... Dobra, jakby nie, nie pierd... Do, do rzeczy, do rzeczy. Wiemy, po co tu jesteśmy. Imię. Nazwisko. Zapraszam na serwer Lipka Entertainment, link w opisie. Znak Zodiaku? A, chcielibyście wiedzieć, chcielibyście wiedzieć. Jestem, jestem mega zabawny. <laughs> Najlepsza kumpela? Ulubiony przedmiot? Boże, kreator postaci, jak w Simsach, dobra. Jakie włosy? O, to wygląda jak burka trochę. Czemu ja mam zakola? No to kur... duży wybór mamy. Buty... No, ale fajny wybór, nie? To po cholerę jakby...
Czekam na kontakt od mojej najlepszej przyjaciółki. Miałyśmy się dzisiaj spotkać.
A, okej. Eee, o Boże. O kur... kamera. Dobra. Siemanko, witam w moim e, ś- kartonowym świecie. E, jak widać, to jest tutaj kwadratowe. To jest gra z dwa tysiące dziewiątego roku albo dwa tysiące szóstego. Tak czy inaczej wyszła po Oblivionie. Dobra, co to jest? Zrób test psychologiczny. Świetnie. Niektórzy chłopcy będą się podpisywać, kiedy tylko będziesz w pobliżu, inni będą cię ignorować, ale nie spuszczą cię z oka. Zastanawiasz się kiedyś, co w takich momentach myślą? A może masz zmysł, dzięki któremu wiesz, o co im chodzi? Nasz test pomoże ci się przekonać. Musisz przedyskutować coś ważnego ze swoim chłopakiem, ale sprawia cię... E, bardzo mnie skrzywdził. W końcu randka z chłopakiem, który ci się podoba. Nie są tak... Chłopacy nie są tak próżni jak dziewczyny. Chłopy są lepsze od dziewczyn ogólnie. E, dlatego, dlatego właśnie jestem pe... Mm, dobra. Whatever. Ja p***. Twoja wiedza o chłopakach jest całkiem spora. Rozumiesz ich emocje, jesteś wyrozumiała, akceptujesz ich takimi, jakimi są. Super. Ucz się? <laughs> Nie. To mój stary. Cześć, idę na ławkę. Nie, wyjeb... mam.
Chciałaś porobić coś w ogrodzie z mamą?
Nie, co to jest? Jedzenie i napoje. Co ty jesz, babo? Ktoś ci narzygał na tal... Co to jest? Gotuj? Nie no. Nie. Dobra, wychodzimy. O kur... Ej, ale chwila. Czemu tutaj są podwójne drzwi? A to są pojedyncze.
Czas spędzony na świeżym powietrzu z przyjaciółmi to coś wspaniałego, ale kiedy poświęcisz trochę czasu rodzinie? Jeśli chcesz wyjść wieczorem, powinnaś o tym pomyśleć.
Co? Nie, rodzina jest po to, żeby ją ignorować. Da- daj mi pojechać! Głupia gra. Kim jesteś? Może z tobą jakoś... Porozmawiaj ze mną! Do parku. O, siema! O, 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 a kto to? To chyba moja mama, nie? Nie przetepało. Gdzie ten park? Siema, mogę was okraść? O, tu jest park, dobra. Kurwa, gra zaawansowana. Patrzcie, jak se chodzą. A, no to... Aha. O, jest moja ta! Moja znajoma. Siema. Jak mogę z tobą poga...
Cześć, jak leci?
Hej, byłam właśnie w centrum handlowym.
Aha.
Tamtejszy fryzjer ma świetną poczekalnię, gdzie naprawdę można odpocząć. Hmm, czuję się naprawdę zrelaksowana. A ty?
Widziałam w centrum handlowym faceta moich marzeń.
Uuu.
Naprawdę.
A mogę ją stworzyć! Dobra, jaki jest mężczyzna moich marzeń? Nie no, on jest romantykiem. Okej, mogę go stworzyć! Dobra, jak wygląda Artur Rojek? Szybko, szybko. Dobra, niech będzie to. Akcesoria? Nie no, on nie ma czapy. No myślę... Myślę, że idealny. Proszę państwa, Artur Rojek.
Kiedy znowu się z nim zobaczysz?
Nigdy.
Nie miałam odwagi, żeby z nim porozmawiać, a teraz nigdy go już nie zobaczę.
<laughs> Boże, nie!
To szaleństwo! Pomyśl tylko. Chyba żartujesz. Masz w zasięgu naprawdę słodkiego chłopca i chowasz głowę w piasek. Musisz się zastanowić nad tym, co robisz.
Aha, no dobra, ale to dajcie mi...
Chyba żartujesz.
Czy ja właśnie się softlockowałem? Przepraszam, ja tylko żartowałem.
Chyba żartujesz.
Nie mówcie, że ja mam teraz resetować! Dobra, jeszcze raz. Teraz nie możemy dać złej opcji dialogowej, bo nas gra softlokuje wtedy. Super design. Boże, muszę go znowu robić. Wkrótce.
Zrobię wszystko, by spróbować znów go odnaleźć.
O!
Będę czekać w tym samym miejscu, aż będzie przechodzić, albo wywieszę plakaty z napisem poszukiwany.
Jezus Maria.
A może zacznę wydzwaniać do ludzi.
Uspokój się.
W klasie nad nami jest chłopiec, który idealnie pasuje do twojego opisu.
Aha. Aha. A i ona zniknęła. Ale w klasie nad nami to co, do szkoły teraz idziemy? Dobra, idziemy do szkoły. Z Out of the way, women! O, a co to jest? Nie no, ale czemu miałbym zmieniać mu styl? Nie no, on jest idealny. Biegnij, kobieto, biegnij. Chodź tu. Wiszta wio... Siema. Ale szkoła. Wygląda, jakby architekt ten nasrał na projekt. Czy to jest Artur Rojek?
Witam. Czym mogę służyć?
Radość!
Cześć! Niesamowite, moja przyjaciółka miała rację. To naprawdę ty, znalazłam cię!
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale pewnie mi to wyjaśnisz. Tylko że teraz muszę iść poćwiczyć.
Nie!
Porozmawiamy później.
Nie, nie zostawiaj mnie! Nie, zniknął! Babo, czemu go zostawiłaś? Do osiedla. A, dobra, czyli taka ładna pętla jest, okej. Rozumiem, rozumiem. To jest skatepark! Nie mówcie mi, że Artur Rojek będzie skaterem. Siemano.
Ćwiczenia? Tylko szczawie ćwiczą. Poza tym nasze układy są super, bo improwizujemy, kumasz?
Nie wiem, nie wiem czemu mi to mówisz, stary. Skocz na deskę. O mój Boże, nie! Nie, nie, nie! O Jezu! A! Ue, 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 ue. No i se, szef, co mi to dało? Aha, mega gra. Co to jest? Kobieta! A biblioteka. Dlaczego macie kasę fiskalną w bibliotece? O, komputer! Aha. Wypier... stąd. Gdzie jest Artur Rojek? Szybko musicie... Słyszycie? Czy gdzieś tam jest Przemysłowic?
A tak, znam tego chłopaka. Gra na wiolonczeli w szkolnej orkiestrze, a oprócz tego na basie w zespole Nieźli Goście.
O! I nawet kiedy będę sam. Fajnie, że w ogóle mam lekcję w poniedziałek jakieś. Siemano, nieś torbę. <laughs> Nie. Szmata. W kinie w Lublinie, kochaj mnie. Idź do kina. Ale ja nie mam biletu nawet. Poza tym nie mam ze sobą Artura Rojka, muszę go znaleźć. Zrób test psychologiczny? Znowu nie, nie, nie mam dość testów psychologicznych.
Stój! Teraz mogą tu wchodzić tylko muzycy, którzy nagrywają albo robią próbę. Grasz na czymś? Mm, po stroju nie wyglądasz mi na taką.
Aha. I nie mogę wejść! Co to ma znaczyć? Wpuść mnie! Chcę się z Arturem... Tam jest Artur Rojek! Pomoc.
Jezu! Ja pierdolę. Boże, ja nie umiem tak. Dobra. Dobra, ale jestem dobry w tą grę. Jezu. Tutaj fiolet. No daj mi tu fiolet. Nice, dobra. Mega bogaty jestem teraz. O, a tu co jest? Co tu mogę zrobić? Roznieść ulotki? Nie! Wpuśćcie mnie do mojego chłopa!
STÓJ! Teraz mogą tu wchodzić tylko muzycy.
Ale to jak, jaki jest strój muzyka? Dobra, idę biegać. Co ja kur... robię ze swoim życiem? O! Pewnie! O mój Boże, co? Ja pierdolę. Dobra, gra rytmiczna. Ale jestem dobry. Jezu! Mega! Ale ekscytujące. Boże kochany. Dobra, czy on skończył już? Jest szesnasta godzina. Artur Rojek.
STÓJ!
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 Dobra, muszę kupić jakieś ubrania. O, nice. Zróbmy se fryz. Przecież ja ku... oszaleję przy tej grze. Na wszystko trzeba czekać. No ale tu nie ma żadnych ubrań. Czy Artur Rojek skończył ten? Chodźmy do domu. Chodźmy do domu i, i się przebierzmy. Dobra. Jestem teraz mega romantykiem. Po...
Czy niedługo znów wybierzemy się na wyścigi starych samochodów z wujkiem Hubertem?
Byłem niedawno u wujka Huberta. Znowu rozmontował swój zabytkowy samochód. Pewnie możesz to sobie wyobrazić. Cały samochód jest w kawałkach.
Porywająca rozmowa. Co to? Umyj sam... No na pewno, już biegnę.
I co? Kupujesz ten biały płaszcz czy nie?
Mama powiedziała, że biały będzie wymagać ciągłego prania, ale bardzo mi się podoba. Zdobione brzegi, wielkie okrągłe guziki i materiał delikatny jak futro. Naprawdę nie mogę się zdecydować.
Pożygam się zaraz. O mój Boże, pies? Pies! Pies! Boże, ile pieniędzy się na tym zarabia. Ale można farmić na psie. Dużo bardziej niż na płytach. Boże, siedem dolarów. O, śmietnik. Tak! League of Legends! Nadchodzę! Mam nadzieję, że teraz już jestem wystarczająco punk, żeby... Co tu ludzie w szkole robią? Jest osiemnasta! Wracajcie do domów! Ale mega w ogóle cykl dnia i nocy jest, słuchajcie. Mega gra. Siema!
STÓJ! Teraz mogą tu wchodzić tylko muzycy, którzy nagrywają albo robią próbę.
Aha! Co to w ogóle znaczy? No ale to... Nie, nie mogę kupić żadnych ładnych ubrań.
Jak miło, że pomagasz mi nieść te ciężkie torby z zakupami.
Czemu ja jestem w domu?
STÓJ!
No wpuść mnie! Zjedz lody. Zjedzmy lody. Mm, ale dobre. Jezu, ale dobre. Boże, ale dobre.
Przecież ja oszaleję. No i to nie daje mi pieniędzy? To po co ja to robię? Ile oni w ogóle będą na tym tam grali? Poje ich już chyba.
Stój!
Skurelu! Wkur... Nie już ta gra. O, tu jest, tu jest jakieś przejście. Uuu. Odkrywamy inne miejsce. O kur... Parkour! Ja pier... Dobra. Którędy? Cyk. No to nieźle. Chryste panie. To... O, a, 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 a dobra, po prostu mam się tu spier... Rozumiem. Aha. No to nieźle. Dobra, bo jest dwudziesta trzydzieści, czy on dalej siedzi na tej próbie? No podpisz tą cholerną petycję!
Podpisuj moją petycję do cholery.
Dobra, co ludzie robią w szkole o dwudziestej, kurwa, bo to już jest nienormalne. Co mogę tu zrobić? O kur... Ale wuja! Nie mogę przestać tańczyć! No i za to też pieniędzy nie ma. Tylko uśmiechnięta buźka. Jak wy dalej macie tę próbę, czy was...
Stój!
Czy was już... Dobra, daj mi te buty. Dobra, teraz szybko się tepamy na chatę.
Jak miło, że pomagasz mi nie...
Buty. Dobra. No jak mnie teraz tam nie wpuszczą, ja...
Stój! Mm, po stroju nie wyglądasz mi na taką.
Softlokowałem się w pierwszym questie! Pogłasz kota, tak. dziesięć na dziesięć gra. Pokurnie, widzowie. Pokurnie i będę pokurny. Powiedz mi coś ciekawego.
Hej, byłaś u fryzjera?
Och, to było jak tortury. Chciałam przyciąć tylko końcówki, ale skończyło się na skróceniu o ponad dziesięć centymetrów. Trochę mnie poniosło. No i pasemka. Utleniacz tak szczypał, że chciałam wyskoczyć oknem.
Ja też chcę wyskoczyć teraz oknem. Halo? Aha. Wytepało mnie do domu. A i nowy dzień! A, po prostu mi skipnęło dzień! To się zaczął się kolejny. Pouczmy się chwilę, żeby nam dali spokój. No, mega interesująca. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Dobra, mam ku- szczerą nadzieję, że on teraz nie jest na tej próbie. Błagam, nie bądź tu, nie bądź tu, nie bądź tu, nie bądź tu. On tam dalej jest.
Stój! Teraz...
Jak mam coś zrobić w tej grze? <laughs> Jeszcze te kurtowe efekty dźwiękowe, które się triggerują na chwilę i potem znowu przestają. Nie wiem, szukam solucji. Szukam solucji.
Ej, no ale, ale na gameplayach to ją wpuszczali. A mnie nie chcą wpuścić. Czemu ja się softlockowałem w jakieś pierwsze pięć minut? Chciałem tylko pograć w grę. Nie, pierdolę to. Pierdolę. Je tą grę. Je kur... grę. Nic tu się nie da zrobić. Nic. Softlockowałem się w, w pierwsze pięć minut, potem drugi raz się softlockowałem. Je tą grę. Je ją so much. Nienawidzę jej. Nie cierpię jej. Runda druga, spiele. Teraz cię rozpierdolę. Czemu mi nie założyło tych rzeczy? Dobra, może teraz się uda. Już naprawdę mam kur... tej gry. Jak mnie teraz nie wpuścisz, skur... Na wszystko, co święte. Na wszystko, co... Na wszystkich kur... bogów. Wpuść mnie. Awe! Dobra, pogadajmy.
Wokalistka z mojego ulubionego zespołu miała taką samą opaskę na ostatnim koncercie. Mocno znoszoną. Teraz wchodzi mój zespół.
Nie zesraj się. Gdzie jest Artur Rojek? Gdzie jest kur... Artur Rojek? O ja p***dolę. Widzę, że trafiłem do klubu Go-Go.
Normalnie nie wpuszczamy tu gości, ale jeśli jesteś umówiona, to co innego.
Nie jestem umówiona. Siema.
Witaj! Należysz do następnego zespołu?
Nie, chciałam się tylko rozejrzeć. Zawsze chciałam wiedzieć, jak wygląda sala do prób.
Przykro mi, ale muszę odmówić. Właśnie zaczęły się ważne próby i takie rozglądanie się na pewno w nich przeszkodzi.
Zostawiłam wczoraj na dyskotece plecak. Chciałabym go zabrać.
W garderobie widzę tylko kurtki muzyków. Przykro mi, tu go nie ma. Jesteś jedną z superfanek? Przepraszam, ale jeśli chcesz zdjęcie z autografem albo wywiad, musisz porozmawiać z menedżerem zespołu, dobrze?
O nie! Nie, przepraszam! Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. A zagrasz inny akord? Aha, to pograne. No dobra, to gdzie jest ten menadżer zespołu?
Witaj, należy...
Randka.
Jestem umówiona z jednym z chłopaków z niezłych gości.
Tak, totalnie jestem.
Poważnie? To przekonaj mnie, że nie jesteś jedną z tych fanek, które tylko marnują czas muzyków. Pokaż mi, co potrafisz.
Eee, no ale dobra. To luz, już to robiłem.
Cudnie, nie słyszę żadnych fałszów. Szkoda, że nie usłyszeli tego nieźli goście, ale niestety już wyszli. Zrób mi tylko przysługę i załóż coś innego, bo w tym będziesz się wyróżniać.
W co mam się ubrać niby? Ja pierdolę. I co teraz? Gdzie mam teraz iść? Jezus Maria. Słodki Jezus. Przysięgam, ta gra to jest kurwa latanie w kółko. Tu się nic więcej nie dzieje.
Hej, poznaję cię. Zakradłaś się tu parę dni temu. Gdybyś miała jakiś ciekawszy strój, może i dziś by ci się to udało.
Co? Nie! Znowu! Jezu! Ubieram. Znowu! Znowu! Ja znowu muszę pieniądze zarabiać na to. Ja pierdolę. Dobra, no to zaraz się widzimy, muszę przygrindować. Ale kur... fascynująca minigierka. Ale ile pieniędzy za to, Jezu! Widzicie? Wystarczy, żeby zdobyć serce swojego chłopaka nowego. Wystarczy tylko ubierać się tak, jak on chce. Nic więcej nie potrzebujecie. Dobra, trzeba dwa, dwa itemy kupić, więc byle mi pieniędzy starczyło. Dobra, tu jest romantyzm i spódnica. Z romantyzmem weźmy. Starczyło mi na dwa itemy, mam nadzieję, że to będzie wystarczyć. Puść mnie!
Hej, poznaję cię. Zakradłaś się tu parę dni temu. Gdybyś miała jakiś ciekawszy strój, może i dziś by ci się to udało.
Nie, dobra, to. Nie mam kur... na to czasu. Nie mam na to czasu ani ochoty. Pier... tą grę. This game. Too far. Too f far. Jakie to było złe. Jezu. Pomocy. Nie, nie, nie zamierzam tykać tego gówna więcej. Ja jestem Nikodem, ale możecie mówić mi też Lancer i Jezus Maria, po prostu zabierzcie ode mnie to gówno. Sio, sio, fu, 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 sio, nie. Sio!